Siema, a dzisiaj mecz ósmej kolejki eliminacji Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Gramy z Walią, pewną Walią już awansu na Euro. Tradycyjnie na początku przypomnienie powołań i już rozpoczynajmy. Cardiff City Stadium wita Polskę. Ósma kolejka eliminacji Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Polska w tabeli jest na razie czwarta. Polska będzie miała duży problem z awansem, ale dzisiaj nawet remis wynikiem najgorszym nie będzie. Po upokorzeniu z Cyprem chcemy się odkuć. Dzisiaj dobrą okazją jest mecz z Walią. A teraz hymny obu drużyn. Najpierw hymn Polski. A teraz hymn Walii. Bardzo głośno odśpiewamy hymn Walii. Zapełniony dzisiaj w stu procentach stadion w Cardiff. Przywitanie i skład Walia. W bramce Ward, trójka obrońców Davies, Rodon i Mepham. Piątka pomocników James, Ramsey, Ampadu, Sorba Thomas i Wilson. I dwóch napastników Mark Harris i Kieffer Moore. Walia po słabym mundialu, świetne eliminacje, jeszcze są niepokonani, a Polska w bramce Szczęsny, trójka obrońców Wieteska, Glik, Bednarek, pomocnicy Zalewski, Krychowiak, Żurkowski, Cash, Zieliński i Szymański ofensywni i napastnik Robert Lewandowski, kapitan naszej drużyny.
Faworytem wydaje się być Walia. A więc rozpoczynamy. Rozpoczynamy spotkanie ósmej kolejki eliminacji Euro. Jeszcze dwa mecze nas czekają oprócz tego u siebie z Macedonią i na wyjeździe z Liechtensteinem. A teraz świetnie! Świetnie Szymański. Ale my, my tu chcemy Walię przycisnąć. No a teraz świetnie Robert. Nie był faulowany. Stracił piłkę Harry Wilson. Żurkowski. Zalewski, Zalewski odebrał tu piłkę. Zalewski dośrodkowanie w polu karnym. Ratują się Walijczycy. Ale teraz świetna szansa. Odbiera Bednarek. Ale chyba z faulem. Tak. Kartki nie będzie, ale Walia ma rzut wolny w niebezpiecznym miejscu. Macedonia flashback. O, no prawie rzut karny tu już był. Tak się składa. Dośrodkowanie łapie Szczęsny bez problemu. Wieteska. Mateusz dzisiaj zastępuje Kubę Kiwiora. Słabe rozgrywał eliminację na razie Kiwior. Więc trzeba zmiany. To jest mecz tak naprawdę o być albo nie być w barażach. I teraz Nikola, Nikola, Nikola Zalewski. Odebrał mu piłkę Daniel James, który pewnie dzisiaj będzie biegał z jednej na drugą stronę. A teraz świetne dośrodkowanie! Spalony jednak. Broni tu Danny Ward. Ten strzelał Szymański.
No tak, spokojnie. Zalewski. Jest tu świetnie rozpędzony Zieliński, Zieliński, Zieliński. Będziemy mieli aut na wysokości pola karnego. No ale tak bez przygotowania to nie warto nawet centrować takie piłki. Ale mamy lep- więcej posiadania. Lepiej wygląda Polska. No, nie wiem, co tu Cash zrobił. Będzie aut dla Polski. Na razie nie, nie obudzili się jeszcze Walijczycy, przyczajeni. Harry Wilson. Kiefer Moore. Harris. Mark Harris. Dzisiaj na ławce Brennan Johnson. Mają awans, nie trzeba chłopaka przemęczać już. Jest tak jak Lewandowski dla nas. Lewandowski, który ma osiem goli w tych eliminacjach. Myśmy zdobyli dziesięć goli, z czego osiem właśnie Robert. A teraz Zalewski. Przepraszam, Zieliński. Chciał dojść do strzału, nie udało mu się. Faulowany teraz. Ramsey. Nie, Wilson. Wilson. Trzeci faul Polaków. No, ale liczą się też spalone jako faul, więc tak naprawdę drugi faul. No, teraz. O! No to się pomylili Walijczycy. Nie do nikogo piłki. A teraz możemy ich przycisnąć. Teraz już się z pressingu uwolnili. Mają przewagę. Harris. Jest faul.
Harris w tych eliminacjach gra dopiero czwarte spotkanie. Bodajże. Nie. Trzecie, trzecie spotkanie. Harrisa na razie bez bramki. No, głównie jako zmiennik. Pierwszy raz w pierwszym składzie występuje ten zawodnik. Szczęsny. Długa piłka. Brawo, a jednak nie. Oj, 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 teraz Harris przedostał się. Harris! Słaby strzał. Rozpoczyna bramki Szczęsny. Nic się w tej pierwszej połowie już raczej nie stanie. zero do zera. Słabo dzisiaj wygląda o, nasz atak. Mnie to dziwi, że nie atakujemy prawą stroną w ogóle. Szczęsny. Właśnie na prawo. Ale w aut. Ale co z tego? Koniec pierwszej połowy. zero zero. Strzałów Polski też zero. Come on, trzeba zmiany. Góralski i Frankowski, bo czemu nie? Frankowski w tych eliminacjach nawet nie gra najgorzej. A dzisiaj chcemy też pokaz siły. Może w tej drugiej połowie. Teraz dośrodkowanie płaskie i łatwe do wyłapania przez Warda. Bednarek. O, faul. Glik. O proszę, piłkę przejął Cash. Mati Cash! Cash! Jeszcze Zieliński. Oj, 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 tu odebrał piłkę. Który z obrońców? Zieliński. Oj, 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 bardzo ostro. Tu powinna być kartka.
Ale kartki dla, dla Jamesa nie ma. No, aż za... dziwi mnie to trochę. No na krótko, dobra, na krótko. Aj, nie wyszło. Choć poczekajmy. Zalewski. No, Lewandowski, nie! Nie dostawił tam głowy. Ajajaj. Wydawało się, że nic z tego nie będzie. Okej. Nieporozumienie. pięćdziesiąt sześć procent podań celnych. O, jest Lewandowski. Cash. Mati Cash spalony. Ale gramy. No, teraz taki przerzut. Oj, nie był faulowany Cash. Daniel James przeszedł na lewą stronę. I był faulowany. Rzut wolny dla Walii. Harry Wilson. Wilson! Szczęsny to broni. A uderzał Kiefer Moore. Rzut, rzut rożny ma Walia. No świetny refleks Wojtka. No, piłka dochodząca do bramki. Jeszcze jest Wilson. Wilson piłkę traci, ale faulujemy znowu. Wilsona dzisiaj najbardziej właśnie. Cash tym razem. Kamiński za Zalewskiego, bo Zalewski dzisiaj średniawka. Trzeba tu zmiany. Ramsey. Ramsey! Zatrzymana ta piłka. O proszę! No proszę! Robert! Co to miało być? Lewy.
O proszę. Znowu źle. A przyciśnijmy teraz Walijczyk. Brawo. No i teraz Lewandowski. Nie. Jeszcze dośrodkowanie Ward. Jeszcze raz. Wybija Walia. Zatrzymany mur z faulem. No niesamowite to jest. Myślałem już, że Glik tu czysto zabrał i możemy iść z akcją. Tu Walia będzie miała znowu rzut wolny. Niesamowita ilość tych rzutów wolnych dzisiaj. Wilson, faulu nie było. No to jedziemy. Nie. zero zero. Nie najgorszy wynik, ale z Macedonią to jest obowiązek wygrać, bo inaczej to baraży nie będzie nawet. Już odrzucam to, że słabo w tych eliminacjach gramy. O! Choć teraz, no taka już chaotyczna gra w tej końcówce. Ale Walia dzisiaj bez konkretów w ofensywie. Nie zobaczyli tam wolnego Jamesa po lewej stronie. Tak to pewnie by była bramka. Złe teraz podanie. Rozpocznę szans. No i chyba Milik za Lewandowskiego musi wejść, bo Robercik też dzisiaj przeciętnie. Zmęczony już też bardzo. Na krótko. Do Matiego Wieteski. Był faul. Oj, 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 tu faulował. Ostro chyba Mepham. Tak, Mepham. No to na krótko Zieliński. Oj. Dobrze, dobrze Mati. Dobrze Mati. Do nikogo kolejna piłka. Davis.
Jeszcze jedna szansa Polski. No i czy to był faul któregoś z Polaków? Tak jest, no. Milik. Milik nabił się na niego Rodon. Walia ma kolejny wolny. Ile doliczone? Cztery. Można to wygrać. Jeszcze mamy aut. Nie przegramy już tego meczu. Jest jeszcze Jonathan Williams. Dośrodkowanie! Ward łapie piłkę i to będzie koniec. To będzie raczej już koniec. zero do zera na Cardiff City Stadium. Ale jest punkt. Punkt, który punkt ostatnio zdobyliśmy w piątej kolejce z Cyprem. A dzisiaj nie zagraliśmy źle. Nie możemy bram, no strzałów nawet, zero strzałów. Rodon zawodnikiem meczu, to mogę zrozumieć. A więc zobaczmy wyniki innych spotkań w naszej grupie. Macedonia wygrywa dwa jeden z Cyprem. Sotiru bramka dla Cypru, dwa gole. Demi i Bardi ledwo wygrała Macedonia. I ledwo wygrała Irlandia, bo też dwa do jednego z Liechtensteinem. Hourihane i McLean i Sele zdobywali bramki. To jest tabela. Pierwsza Walia, pewna awansu. Druga Irlandia, prawie pewna awansu. Trzecia Macedonia, czwarta Polska, piąty Cypr, szósty Liechtenstein. Jak wygramy z Macedonią, to mamy baraże tak naprawdę, bo potem już tylko mecz z Liechtensteinem. A ja dziękuję za ten mecz i siema.